Dzisiejszy podcast to historia brutalnego mordercy, który atakował swoje ofiary tylko w nocy. Ten seryjny zabójca przez wiele lat siał postrach, a jego modus operandi posłużył za wzór do wielu filmów grozy. Podczas przesłuchania zaprzeczył, że to on jest mordercą, choć przyznał, że to on zabijał. Kim jest sprawca? Zapraszam na dzisiejszy odcinek. 4 kwietnia 1994 roku Terry Lemoyne wróciła do pracy po zwolnieniu lekarskim. 36-letnia kobieta samotnie wychowywała syna. Była 2 lata po rozwodzie, a jej były partner nie płacił alimentów. Dlatego, żeby pogodzić pracę i opiekę nad dziewięciolatkiem, musiała zatrudnić się w sklepie całodobowym. Terry pracowała na nocną zmianę. Tylko taki system pozwalał jej funkcjonować jako matka i w dodatku zarobić więcej, bo nocki były opłacane dodatkowym bonusem. Kobieta szybko przekonała się, dlaczego tak jest. Od kiedy rozpoczęła pracę, trzykrotnie doszło do napadu z bronią w ręku na jej zmianie. Po trzecim razie poszła na krótkie zwolnienie, ale ze względów finansowych musiała szybko wrócić. Naprzeciwko sklepu po drugiej stronie ulicy znajdował się kompleks. Niewielki szpital, uczelnia oraz dom opieki dla seniorów, który sąsiadował ze sklepem. Ogólnie 20 hektarów terenu pilnował tylko jeden ochroniarz, a kompleks nie miał nawet własnego ogrodzenia. Ochroniarz skupiał się właściwie tylko na przeglądaniu kamer monitoringu. 20 marca 1994 roku, około godziny 23:15, 82-letnia Ann Bryan otrzymała ostatnią porcję leków i położyła się spać. Opiekunka, która się nią zajmowała, pożyczyła jej dobrej nocy i wyszła, nie zamykając drzwi na klucz. To była prośba pani Bryan. Gdy drzwi były otwarte, czuła się bezpiecznie. Gdyby coś jej się stało, obsługa mogłaby szybko zareagować. Mieszkańcy domu opieki czuli się bezpiecznie. W takich miejscach nie dochodziło do przestępstw, więc nie było potrzeby zamykania drzwi na klucz. O godzinie 3:42 ochroniarz zauważył na jednej z kamer, że po terenie obiektu spaceruje jakiś człowiek. Widział tylko jego sylwetkę, ale nie zamierzał interweniować. Często zdarzało się, że ktoś przechadzał się przez teren lub spotykała się tam młodzież. Jezioro, lasy i parki przyciągały ludzi. Jednak wydawało się, że tym razem ktoś spaceruje w pojedynkę.
O godzinie 6 rano opiekunka rozpoczęła wizytację pacjentów. Wtedy dokonała makabrycznego odkrycia. Ann Bryan leżała na swoim łóżku martwa. Nie było żadnych wątpliwości, że jej śmierć nie nastąpiła z przyczyn naturalnych. Po chwili na miejsce przyjechały policyjne radiowozy. Śledczy zabezpieczyli teren i przystąpili do działania. W pokoju na łóżku leżała 82-latka. Jej ciało było zmasakrowane. To była wyjątkowo brutalna zbrodnia. W dodatku sprawca nie pozostawił żadnych śladów. Jedynym dowodem, jaki udało się zabezpieczyć, był odcisk noża. Najprawdopodobniej sprawca wytarł go o dywan, pozostawiając krwawy odcisk. Ciało kobiety zostało zabezpieczone do sekcji zwłok. To ona mogła dać odpowiedź na pytanie o przyczynę zgonu. Na ciele Ann Bryan ujawniono 90 śladów kłutych zadanych nożem o długości ostrza około 23 cm. Był to nóż myśliwski. Jednak żadna z tych ran nie była śmiertelna. Ofiara już nie żyła, gdy sprawca je zadawał. Śmierć nastąpiła w wyniku uduszenia. Dopiero później sprawca zadał kolejne ciosy. Po wszystkim ułożył ciało na łóżku i zniknął. Dlaczego ktoś zamordował starszą kobietę mieszkającą w domu świętego Jakuba? Czym samotna starsza kobieta naraziła się sprawcy i dlaczego ten był tak brutalny? Policja ustaliła, że Ann Bryan była niepełnosprawna. Do ośrodka trafiła po wypadku. Kobieta niefortunnie upadła i uderzyła się w głowę. Zmiany w mózgu sprawiły, że nie była w stanie sama o siebie zadbać. Jednak emerytowana szwaczka nie miała wrogów. Nie miała zatargów z nikim i nie było racjonalnego wyjaśnienia, dlaczego zginęła. Monitoring zainstalowany na budynku niczego nie zarejestrował. Na nagraniu nie było widać nikogo, kto pomiędzy 23:15 a 6 rano wchodził do środka. Dlatego uznano, że sprawca musiał dostać się do pokoju ofiary przez balkon. Starsza kobieta mieszkała na parterze, a na dodatek tył budynku nie był objęty monitoringiem. Sprawca musiał o tym wiedzieć. Musiał znać teren i być może był już tam wcześniej. Zapewne ofiarę wybrał zupełnie przypadkowo, ale dlaczego w takim miejscu? Śledztwo ruszyło, ale funkcjonariusze nie mieli żadnego punktu zaczepienia. Nie było żadnych śladów DNA, żadnych odcisków palców czy protektora butów. Morderca był przygotowany, bo w innym razie, układając zwłoki, zostawiłby mnóstwo śladów. Jednak takich nie było.
Policji nie pomogły również zeznania świadków. Nikt niczego nie widział i nie słyszał. 82-latka musiała zostać zaatakowana podczas snu, bo nawet nie krzyczała. Baton Rouge w Arizonie żyło w strachu. Ludzie bali się wychodzić z domu po zmroku, bo nie wiadomo było, kim jest sprawca i czy nie zaatakuje ponownie. Panika narastała, a śledczy stali w martwym punkcie. Gdy policjanci przesłuchiwali świadków, do sklepu spożywczego przyszła znajoma Terry Lemoyne. Z nią przyszedł jej kolega Sean. Terry się z nim zapoznała i od razu przypadli sobie do gustu. Tematem przewodnim tego spotkania było to, co wydarzyło się po drugiej stronie ulicy. Jednak nie przeszkadzało to Seanowi zaprosić Terry na randkę. Terry się zgodziła, a para zaczęła się spotykać. Po 4 miesiącach zamieszkali razem, a Sean okazał się partnerem niemalże idealnym. Dbał o swoją dziewczynę i jej dziecko. Codziennie wieczorami odwoził ją do pracy i wracał nad ranem. Miasto powoli wracało do codzienności. Od zbrodni minął rok. Policja nie odnalazła sprawcy, ale to nie znaczy, że o sprawie zapomniała. Po roku zupełnie niespodziewanie do śledczych zgłosił się chłopak, którego zaniepokoiła opowieść znajomego. Walter Jacobi przechwalał się znajomym, że sprawca, który zaatakował 82-latkę w domu świętego Jakuba, użył noża myśliwskiego, a po zbrodni wyrzucił go do jeziora na terenie tego obiektu. Wiedział doskonale, ile ran zadano ofierze i kilka szczegółów, których nie podano do wiadomości publicznej. Informacja ta sprawiła, że śledczy postanowili przyjrzeć się 32-latkowi. Okazało się, że jego matka była pielęgniarką dbającą o Ann Bryan. Kobiety znały się od lat. Matka Waltera odwiedzała ją w pokoju, a kilka razy towarzyszył jej syn. To wyjaśniałoby ominięcie kamer monitoringu. Znał rozkład pomieszczeń. Jeszcze większym zaskoczeniem dla śledczych był fakt, że 32-latek opowiadał kolegom, że nie lubi pani Bryan, bo ona zabiera czas jego matce. Śledczy postanowili go przesłuchać. Walter zaprzeczał, jakoby opowiadał o szczegółach zbrodni, a to co wie, to plotki krążące po mieście. Przyznał, że dostał nóż myśliwski, ale wyrzucił go do jeziora. Śledczy nie mieli żadnych dowodów, więc musieli go zwolnić, ale postanowili odnaleźć nóż. Jeżeli to jest narzędzie zbrodni, sprawa zostanie rozwiązana, a przynajmniej jest tego duże prawdopodobieństwo. Niestety wielogodzinne przeszukanie jeziora nie przyniosło rezultatów, a śledczy znów utknęli w martwym punkcie.
Od zabójstwa Ann Bryan minęło 5 lat. Jest sylwestrowa noc 1 stycznia 1999 roku. Catherine Hall wraca właśnie do domu z imprezy sylwestrowej. Na dworze jest zimno, a ona wraca pieszo, ubrana tylko w sukienkę i marynarkę. Nagle zatrzymuje się samochód, kierowca opuszcza szybę i proponuje jej podwózkę. Catherine szybko analizuje, że do pokonania ma około 2 kilometrów pieszo i decyduje się skorzystać z propozycji nieznajomego. 3 dni później, 4 stycznia, przypadkowy świadek odkrywa zwłoki młodej kobiety. Starannie ułożone ciało przy znaku ślepa uliczka robiło wrażenie nawet na doświadczonych funkcjonariuszach. Od kilku dni 29-latka była poszukiwana. Jej rodzina zgłosiła zaginięcie, a policja wszczęła poszukiwania, które właśnie zakończono. Podobieństwo do zabójstwa sprzed 5 lat rzucało się w oczy. I tym razem sprawca ułożył ciało, co świadczyło o tym, że chciał zaszokować. Czuł się pewny siebie. Tym razem również sprawca najpierw udusił ofiarę, a później zadał jej kilkadziesiąt ran kłutych. Ale tym razem popełnił błąd, choć póki co bez większych konsekwencji. W ustach ofiary ujawniono i zabezpieczono włos. Laboratorium wyizolowało ślad DNA, prawdopodobnie sprawcy, jednak w bazie danych nie było dopasowania, co wskazywało, że sprawca do tej pory jest osobą niekaraną. W mieście znów wybuchła panika. Sprawca znów zaatakował i znów okazał niezwykłą brutalność. Ludzie plotkowali o ułożeniu zwłok i nikt nie miał złudzeń, że niebawem dojdzie do kolejnej zbrodni. Policja zwiększyła patrole, legitymowano ludzi znacznie częściej niż wcześniej, ale to były działania prewencyjne. Nikt nie wiedział, kim jest poszukiwany, a śledczy nie mieli nawet podejrzanych, którym mogliby się przyglądać. Z ich listy wykreślono nawet Waltera, bo jego DNA nie pasowało do odnalezionego włosa, choć tak naprawdę na ten moment nikt nawet nie wiedział, czy to włos sprawcy. Mijały kolejne lata. 10 października 2003 roku detektywi wciąż poszukiwali sprawcę morderstwa w Baton Rouge, a 20 kilometrów dalej, w miejscowości Pride, 12-letni Ethan Rins szukał swojego psa. Pride to niewielka miejscowość zamieszkiwana głównie przez zamożnych ludzi. Rzadko dochodzi tam do przestępstw, więc miejsce to uważane jest za niezwykle bezpieczne.
Młody chłopak nie mógł odnaleźć pupila. Postanowił, że poszuka go w lesie. Chodził i krzyczał za psem, ale tego nigdzie nie było. W pewnym momencie natrafił na stertę gałęzi. Zaciekawiły go, bo było to coś wyróżniającego się. Podszedł bliżej i rozgarnął hałdę. Z przerażeniem odkrył, że pod nią znajdują się ludzkie zwłoki w stanie zaawansowanego rozkładu. Policja przybyła na miejsce. Trudno było ustalić przyczynę śmierci, a tym bardziej zidentyfikować ofiarę. Dopiero zaawansowane badania pozwoliły ustalić, że było to ciało zaginionej przed wieloma miesiącami Jenny Williams. Kobieta nie wróciła do domu po nocnej zmianie, co zaniepokoiło jej męża, który zgłosił zaginięcie. Śledczy nie zabezpieczyli żadnych śladów, a jedynym ustaleniem było to, że kobieta została raniona wielokrotnie ostrym narzędziem, najprawdopodobniej nożem, którego ostrze pozostawiło ślady na kościach. Sprawa odnalezienia zwłok 45-latki obiła się szerokim echem w mediach. Jednym z tych, których poruszyła ta informacja, był Sean. Znał tę kobietę, kolegowali się i faktycznie słyszał o jej zaginięciu. 26 lutego 2004 roku Telly Lemoyne znów pracowała na nocną zmianę. W pewnym momencie parking rozświetliły reflektory radiowozów. Tuż za sklepem w rowie odnaleziono ciało kobiety. 43-letnia Donna Johnston została uduszona, a następnie sprawca zadał jej wiele ciosów nożem. Jednak tym razem morderca popełnił dwa błędy. Pod paznokciami ofiary ujawniono naskórek, później śledczy ustalą, że jest to ten sam ślad genetyczny, który zabezpieczyli na miejscu wcześniejszej zbrodni. Jasnym stało się, że w mieście działa seryjny morderca. Drugim śladem zabezpieczonym przy zwłokach był odcisk opony samochodu na błotnistej nawierzchni. To był ślad, który należało sprawdzić. Śledczy ustalili, że taki rodzaj opon sprzedawany jest tylko w dwóch sklepach, a w ostatnich latach kupiono około 100 kompletów. Policja postanowiła sprawdzić wszystkich kupców, których można było zidentyfikować na podstawie płatności elektronicznych. Jednym z nich okazał się Sean Gills, narzeczony Terry Lemoyne. Mężczyzna wyjaśnił, że faktycznie ma samochód z takimi oponami i co zaskoczyło śledczych, wyjaśnił, że dzień wcześniej był na miejscu, w którym później ujawniono ciało Johnston.
Śledczy byli zaskoczeni tym wyznaniem, bo nawet nie zdążyli zadać jednego pytania. Gills powiedział, że odwoził Terry do pracy i chciało mu się siku, więc pojechał za sklep i tam załatwił swoją potrzebę. Jednak ta wersja była dziwna, bo przecież mógł wejść do sklepu i skorzystać z toalety, która znajdowała się wewnątrz. Sean Gills został zabrany na komisariat policji, gdzie dobrowolnie oddał próbkę DNA. Wyjaśnił śledczym, że nie wie nic na temat morderstw i nie ma nic do powiedzenia w tej sprawie. Po przesłuchaniu został zwolniony do domu, ale policja obserwowała go przez całą dobę. Gdyby próbka DNA pasowała do tej z miejsca zbrodni, mieliby sprawcę, ale istniała obawa, że do tego czasu Sean może zechcieć uciec. Po 2 dniach nadeszła długo wyczekiwana wiadomość. Sean Gills jest sprawcą przynajmniej 2 zabójstw. Tego samego dnia został zatrzymany w swoim domu, nie stawiał oporu. Dowody jego winy były niepodważalne. Ślady DNA na ciałach 2 ofiar. To był wystarczający materiał, aby oskarżyć go o zbrodnię, ale śledczy chcieli postawić kropkę nad i. Przyznanie się do winy byłoby dopełnieniem całości. Sean zaprzeczył, aby kogokolwiek zamordował. Gdy dochodziło do zbrodni, budził się w nim potwór, który zaczynał władać jego ciałem. Choć był świadom tego, co się dzieje, nie mógł nic zrobić. Biernie obserwował, jak potwór jego ciałem morduje niewinne kobiety. Pierwszą ofiarą była 82-letnia Ann Bryan. Zamordował ją 21 marca 1994 roku. 4 stycznia 1999 roku zamordował 29-letnią Kate Hall. 30 maja 1999 roku jego ofiarą padła 52-letnia Heidi Schmidt. 12 listopada 1999 pozbawił życia 36-letnią Joan Williams. W styczniu 2000 roku zamordował 52-letnią Lilian Robinson, a w październiku tego samego roku udusił 38-letnią Merlin Nevils. 3 lata później, w październiku 2003 roku, pozbawił życia 45-letnią Jenny Williams, a ostatnią ósmą ofiarą była 43-letnia Donna Johnston. Policja potwierdziła wszystkie zaginięcia, ale nie wszystkie ciała udało się odnaleźć. Sąd skazał Seana Gillsa na karę dożywotniego pozbawienia wolności bez możliwości warunkowego zwolnienia. W śledztwie wyjaśniono, że sprawca odwoził swoją dziewczynę do pracy, po czym wyruszał na polowanie. Jej nocne zmiany były dla niego idealne. Mógł mordować, nie wzbudzając podejrzeń. Za dnia był kochającym mężczyzną, dbającym o swoją kobietę.
Dzisiejszy podcast niesie za sobą jeden morał. Nigdy nie wiesz, z kim mieszkasz pod jednym dachem. Dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek. Życzę wszystkim spokojnego i bezpiecznego tygodnia. Do usłyszenia.